Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku Piątku z rybą zapraszam na opowieść o rasborze espei. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować Tomasowi Tillmanowi za możliwość nagrania tego filmu u niego w sklepie. Thomas Tillman, Hobby Zoo. A teraz do rzeczy. Rasbora espei, Trigonostigma espei, występuje w Tajlandii, czy też pierwotnie występowała w Tajlandii. Wyróżnia się dwie podstawowe populacje tych ryb. Jedna z tych populacji żyje na południu kraju. Habitat ten charakteryzuje się wodą BW, czyli Black Water. Woda ta ma kolor od bursztynowego do żółtego, w zależności od pH. pH tej wody to od 5 do 7. Jest też to woda bardzo miękka. Rybki żyją w różnego rodzaju płytkich rzeczkach, strumykach i rozlewiskach śródleśnych. Natomiast druga populacja żyje na południowym zachodzie kraju, tuż przy granicy Kambodży. To środowisko jest odmienne. Skały, które tam występują, to wapienie i teren charakteryzuje się silnie rozwiniętymi zjawiskami krasowymi. Ryby żyją w różnych oczkach, sadzawkach i ciekach śródleśnych. Woda w tych zbiornikach, co bardzo ciekawe, ma kolor niebiesko-zielony, jest niezwykle przejrzysta, lekko twarda o pH od 7 do 7,5. Zarówno w jednym, jak i w drugim habitacie temperatura wody wynosi od 23 do 28 stopni Celsjusza. Obecnie ryby rozprzestrzeniły się także na Kambodżę i żyją w dorzeczu rzeki Prek Tak Sap. Można je też znaleźć w Wietnamie, na wyspie Phu Quoc.
Ryby, które żyją w pierwszym z tych biotopów, charakteryzującym się wodą BW, mogą się kolorystycznie nieco różnić od tych ryb występujących tuż przy granicy z Kambodżą. Ryby pochodzące z wody BW mogą mieć ciemniejsze i intensywniejsze zabarwienie. Jeżeli chodzi o biotopy, w których możecie te ryby znaleźć, to możecie zobaczyć sobie je tutaj. Jak widzieliście, habitaty tych ryb to cudowne miejsca. Chciałbym kiedyś chociaż raz w życiu tam pojechać i zobaczyć to na własne oczy. A co do rybek. Rasbora espei to mała ławicowa rybka dorastająca zaledwie do 3 cm. Idealna do nanoakwarystyki. Powinno się trzymać te ryby w grupach. Według mnie powinno być to co najmniej 10 osobników. Na internecie możecie się spotkać z opisami, że od 8 ryb można hodować. Ja osobiście uważam, że minimum to 10, a najlepiej kupić od razu 15 lub 20 ryb. W dużym stadzie te ryby czują się lepiej i są lepiej wybarwione. Jeżeli chodzi o dymorfizm płciowy tych rybek, no to jest tu pewna trudność w odróżnieniu płci. Samiczki generalnie są bardziej okrągłe, są nieco większe. Samczyki za to są smuklejsze i silniej wybarwione.
Różnice oczywiście są widoczne dopiero u ryb dorosłych, dojrzałych. Ryby są bardzo spokojne, uwielbiają pływać w ławicy. Nadają się do akwarium towarzyskiego, z tym, że powinno się je trzymać z rybami o podobnym usposobieniu i podobnych rozmiarach. Co ciekawe, są dwa inne gatunki rasbor, bardzo podobne do tej rasborki espei. Pierwszym z gatunków to rasbora klinowa Trigonostigma heteromorpha. Odróżnia ją od tej tutaj rasborki wielkość, jest od niej większa, dorasta do 4-5 cm. No i ten klin jest troszeczkę inaczej uformowany i odcień skóry jest nieco inny. I drugi gatunek, który jest bardzo podobny do tej tutaj rasbory, rasbora Hengela, Trigonostigma hengeli. Odróżniają się od siebie tym, że rasbora henglei ma dodatkowy taki czerwony pas wzdłuż tego czarnego klina. Zobaczcie sobie tutaj na zdjęciach, możecie porównać te ryby. Myślę, że teraz już będziecie umieli rozróżnić te rybki. Jeżeli chodzi o hodowlę tych rybek w akwarium, akwarium dla tych ryb nie musi być wcale duże. Jak wspomniałem, jest to idealny gatunek do nanoakwarystyki. W zupełności wystarczy akwarium około 60-litrowe. Prostokątne, na przykład 60 na 30 na 30 lub też kostka 40 na 40 na 40. Zalecałbym w takim akwarium użyć podłoża dla krewetek Caridina, ponieważ ustabilizuje ono nam pH na poziomie 6,5, a także woda będzie dążyć do tego, aby GH ogólne było około 5-6 i w tym wypadku KH będzie od 0 do 2.
Oczywiście wcześniej wspominałem, że rybki żyją także na terenach krasowych. Można według mnie także zbudować zbiornik o właśnie podłożu żwirowo-kamienistym, gdzie pH będzie właśnie pomiędzy 7 a 7,5. W przypadku pierwszego zbiornika typu BW zalecałbym dużą ilość liści na dnie i dużą ilość patyków. Jeżeli chcemy mieć w takim zbiorniku rośliny, no to wtedy właśnie polecałbym podłoże dla krewetek Cardina, bo to pH nam się ustabilizuje na poziomie 6,5, a przy pH poniżej 6 rośliny nie rosną za dobrze, tak więc raczej proponowałbym zrezygnować z tych roślin na rzecz właśnie patyków i liści i zrobić sobie takie prawdziwe BW o bursztynowej wodzie. Natomiast w drugim przypadku właśnie, gdzie będziemy chcieli mieć rośliny, to albo stosujemy to podłoże dla krewetek Cardina, co jak wspomniałem ma tą zaletę, że stabilizuje nam wodę, lub też obsadzamy akwarium bardzo mocno roślinami, dajemy żwirek i próbujemy odzwierciedlić warunki w tym drugim siedlisku przy granicy z Kambodżą. Jeżeli chodzi o rozmnażanie tych ryb, to w dojrzałym akwarium często dochodzi do samoistnego tarła tych ryb. Ryby preferują rośliny o dużych liściach, czy też ogólnie duże liście, bo w przypadku BW, gdzie tych roślin nie będzie, można dać duże liście, na przykład z zimandla. Przepraszam, nie pamiętam jak się to nazywa po polsku teraz. Momento, niech sobie przypomnę. Chodzi oczywiście o katapę. W każdym razie ryby preferują duże liście do rozmnażania, składają jaja pod tymi liśćmi. Odróżnia je to od innych gatunków rasbor, które rozrzucają swoją ikrę. Akwarium tarliskowe musimy wyposażyć w tak zwany ruszt akwarystyczny. Jest to siatka, która oddziela dno akwarium od części powyżej. Niestety taki ruszt trzeba sobie samemu wykonać.
Woda do rozmnażania powinna mieć pH pomiędzy 5 a 6, być bardzo, bardzo miękka. Twardość tej wody powinna wynosić około między 1 a maksimum 5 GH. W ppm-ach z TDS-a bym szacował to między 30 a 150 ppm-ów. Temperatura wody powinna wynosić między 26 a 28 stopni. Kilka dni przed tarłem ryb intensywnie karmimy je pokarmem żywym. <clears throat> Intensywnie karmimy pokarmem żywym. Następnie parę ryb wybraną przenosimy do zbiornika tarliskowego. Powinno się to zrobić wieczorem. Ryby podchodzą do tarła w nocy. Najczęściej ma to miejsce nad ranem. Ikra <clears throat> jest składana w tym zbiorniku tarliskowym na dnie, a następnie trzeba obserwować dno poniżej rusztu, czy pojawia się już ikra. W przypadku, kiedy ta ikra się pojawi, odławiamy ryby. Ryby w zbiorniku tarliskowym możemy trzymać 3 do 4 dni. Jeżeli nie zaobserwujemy ikry, no to powinniśmy wstawić kolejną parę. Do zbiornika tarliskowego możemy też wstawić jakiś duży liść, znaczy włożyć jakiś duży liść, no może to być właśnie liść katapy. Jeżeli ryby nie będą chciały złożyć tej ikry na dnie, to być może wybiorą liść, który trzeba natychmiast usunąć, no, ponieważ ryby są rabusiami ikry i swoją ikrę także chętnie zjedzą. Wylęg na rybku trwa od 24 do 48 godzin. Larwy potrzebują około 5 dni, żeby zacząć pływać. Następnie rozpoczynamy karmienie pokarmami mikro. Pierwsze powinny być pierwotniaki. Można użyć preparatu Protogen, czyli suszonych kultur pierwotniaków. A następnie podajemy mikronicienie i wylęg artemii.
Nie wspomniałem jeszcze o żywieniu tych ryb. Ryby są praktycznie wszystkożerne. Należy jednak zwrócić uwagę na to, żeby dawać im jak najwięcej pokarmów żywych. Świetnym rozwiązaniem jest wylęg artemii. Taki reaktor można mieć gdzieś w domu, w miejscu, gdzie nie będzie nam przeszkadzało bulgotanie. Nieregularne karmienie artemią sprzyja rozmnażaniu ryb i sprzyja dobremu wybarwieniu i kondycji. Ryby pobierają oczywiście pokarmy suche, dedykowane, ale tu w tej kwestii znaczenie raczej ma rozmiar, ponieważ ze względu, że są to małe rybki, należy wybierać pokarmy drobne. Można też używać pokarmów mrożonych. Z mrożonych pokarmów polecałbym oczlika, dafnie. Natomiast można oczywiście podawać też ochotkę, ale tej ochotki nie powinniśmy podawać codziennie, ponieważ szybko tłuści nam ryby. Z żywych pokarmów dokładnie tak samo. O ile mamy możliwość zdobycia oczlika, to jak najbardziej. Prościej wydaje mi się w obecnych czasach jest mieć reaktor Artemii. Żywa rozwielitka jak najbardziej chętnie jest zjadana. Można podawać California Blackworm. Odradzam Tubifex. Ochotka, tak jak i w przypadku mrożonej, tak jak najbardziej, ale nie regularnie, bo ryby są wrażliwe na odtłuszczenie. To będzie już tyle na dzisiaj. Myślę, że przekazałem Wam najważniejsze wiadomości na temat tych ryb. Myślę, że nie będziecie mieć dużych problemów ze zdobyciem tych rybek, jeżeli będziecie chcieli. W obecnych czasach jest to gatunek może nie za często spotykany w sklepach akwarystycznych, ale nie jest on trudny do zdobycia. Bardzo wdzięczne rybki, tak jak wspomniałem, nadają się do malutkiego akwarium. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do hodowli rasborek espei. Cześć!